Jestem bardzo, bardzo ciekawy, jak mnie słychać. Mam rękę wyciągniętą na całą długość. Jakieś muszki wkoło mnie, ale jestem bardzo ciekawy, jak mnie widać. Czy jestem ostry i czy jestem... Bo jestem ze światłem, czyli jakby najlepsze światło teraz, żebym... W sumie teraz najlepsze światło. Ciekawy jestem, jak mnie widać, jak mnie słychać.
Siemanko, siemanko, niezłe wdzianko. Dlaczego zakupiłem nowy aparat w 2024 roku, nowy Canon w 2024 roku? No i właśnie, to był króciutki filmik z tego aparatu, który kupiłem. Także jeżeli czekałeś na film, w którym będę pokazywał coś, co może gdzieś zobaczyłem na jakichś targach, czy też złożyłem zamówienie na coś, co wyjdzie nowego i myślałeś, że będę namawiał do zakupu najnowszego sprzętu, pomimo iż w 2023 przy samej końcówce kupiłem Canona R6 Mark II, to się zawiedziesz. A więc kupiłem Canona PowerShot N. Dlaczego go kupiłem? A więc historia jest bardzo krótka, historia jest bardzo przypadkowa, a więc przeglądając eBaya zauważyłem taki mały aparacik, bardzo mały aparacik i w zasadzie przeglądając Instagrama zobaczyłem taki mały aparacik, gdzieś mi wpadł na jakiejś stronie, że nowy aparat, który powoduje, iż zdjęcia nie są do końca ostre. Zaciekawiło mnie to troszeczkę. Przeszedłem, zobaczyłem model aparatu, przeszedłem na eBaya, zobaczyłem, że kosztuje takie coś 230-240 funtów. Na eBayu jest taka opcja, że można złożyć ofertę, jeżeli sprzedający się zgadza, może sprzedać rzecz po cenie, którą oferuje kupujący, potencjalny kupujący. Więc zaoferowałem 100, bodajże 20 funtów i po kilku minutach moja oferta została zaakceptowana. Po kilku dniach przyszedł taki zgrabny aparacik, bardzo fajnie wykonany. Słuchajcie, chciałbym, żeby teraz wszystkie aparaty były wykonane w ten sposób. Aparat jest z 2012 roku, wygląda, jakby był wykonany przed chwilą, wyszedł z fabryki przed chwilą. Chciałbym, żeby każdy aparat miał taką obudowę tak solidny, żeby był. Ma ekran dotykowy, włącza się go bardzo prosto, właśnie w ten sposób i ma wykrywanie twarzy, ma dodatkowy ekran. Słuchajcie, same nowości, że tak powiem. Ale zaciekawiło mnie właśnie to, że było to zareklamowane na Instagramie, że aparat, który pozwoli ci na wykonywanie zdjęć, które nie będą ostre, będą rozmazane. I to mnie bardzo zaciekawiło.
I słuchajcie, widzieliście przed chwilą ten krótki filmik i właśnie tak wyglądają zdjęcia. Nawet jak podniesiemy ostrość w aparacie, nawet jak w postprodukcji wyciągam ostrość, tej ostrości do końca nie ma. Jest to takie mydło, rozmyte mydło. No i właśnie, do czego zmierzam? Słuchajcie, w Stanach Zjednoczonych, co troszeczkę przechodzi do Europy bardzo szybko, te trendy jak gdzieś tam się rodzą, przychodzą tutaj albo na odwrót, ale widzę to w Stanach Zjednoczonych. A dlaczego? Jest taka fotograf, nazywa się India Earl. Earl jak herbata Earl Grey. <laughs> I ona swego czasu zasłynęła, sprzedawała dużą ilość presetów. Możliwe, że zapoczątkowała sprzedaż presetów i ona robi, i jej fotografia jest taka bardzo ciepła, ta edycja jest bardzo ciepła. I ona sprzedawała te presety. Możliwe, że zapoczątkowała, możliwe, że była pierwszą na świecie, która sprzedawała presety, nie wiem. Ale wszyscy gdzieś tam reklamowali, mówili, słuchaj, ja używam presetów Indii. Swego czasu miałem okazję ją gdzieś tam poznać na którejś z tych konferencji, której byłem. I ona mówiła również, że swój biznes rozwinęła dzięki presetom, dzięki tym presetom również zaoferowała presety na telefon. Ktoś z producentów sprzętu, chyba Oppo, zaproponował jej współpracę. Ona zrobiła presety, filtry tak zwane na telefon i były tam też Indie filtry. I ona właśnie zauważyłem kilka tygodni temu zaczęła sprzedawać presety fotograficzne do Lightrooma i do Capture One, które rozmazują zdjęcia, które powodują, że zdjęcia wyglądają bardziej w ruchu, co teraz jest bardzo trendy. Słuchajcie, bardzo trendy jest zrobienie zdjęcia, które jakby w cudzysłowie oczywiście nie jest poprawne fotograficznie. Tak? Kupujemy najdroższy sprzęt. W moim przypadku Canon R6 Mark II. Najdroższy obiektyw, który mam, to będzie 50 1.2 RF. I ten sprzęt pozwoli mi zrobić super ostre zdjęcia w bardzo niskiej jakości, jeśli chodzi o światło, tak? Czyli w bardzo słabym świetle. Możemy ISO podnosić, możemy wyostrzać to i tak dalej, i tak dalej. Teraz nawet jak jestem tutaj, jestem ostry jak żyleta. A jak byłem przed chwilą, czy to było takie coś, co chcielibyście zobaczyć? Czy chcielibyście zobaczyć zdjęcie, film, który byłoby nagrane w 100% tym? Zobaczcie, już tutaj widać, że to jest nieostre. Czy chcielibyście cały film oglądać w ten sposób? Któregoś razu może nagram, o ile jeszcze się nie pozbędę tego aparaciku. Nie wiem, czy będę go trzymał, ponieważ jest to troszeczkę konkurencja u mnie na półce, jeśli chodzi o małe aparaty. Mam również Canona G7 G7X Mark III, chyba tak. Tych nazw jest bardzo dużo, tych modeli. Ale możliwe, że nagram. Dźwięk był bardzo dobry, jak na takie coś. Tu jest mikrofon na górze, więc trzy kropeczki mikrofonu w porównaniu do takiego mikrofonu, to dźwięk był bardzo, bardzo dobry. I słuchajcie, no i w tym kierunku to wszystko zmierza, a więc im bardziej rozmazane, im bardziej <clears throat> niedokładne, tym właśnie te pary kierują się troszeczkę. Mieliśmy taką dyskusję na jednym z forum fotograficznych właśnie, że przychodzą takie zapytania, czy jesteś w stanie zrobić nieostre zdjęcia? I zastanawialiśmy się, na samym początku zastanawialiśmy się, bo to było kilka miesięcy temu, czy chodzi o zrobienie zdjęć nieostrych, czyli ktoś się pomylił i pytał, czy zrobisz mi ostre zdjęcia, czy te zdjęcia będą, nie wiem, wyostrzone albo coś, może ktoś się po prostu pomylił, ale nie, doszliśmy do wniosku, że po wymianie z potencjalnym klientem, potencjalną parą, po wymianie mailowej doszło do sprostowania, do klaryfikacji zapytania i tam zostało powiedziane, nie, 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 chodzi mi o tego rodzaju zdjęcia, tak? Czyli znowu te zdjęcia, które były przesłane jako przykład, to były zdjęcia poruszone, to były zdjęcia z... Ktoś przebiegał, ale czy przechodził, para młoda przechodziła przez kadr, ale ktoś użył tak długiego czasu naświetlania, że nie zamroził ruchu lub też nie użył lampy i to spowodowało to poruszenie, to mydełko takie. I co? I teraz mamy pozbywać się tego sprzętu, który gwarantuje najlepszą jakość, który gwarantuje taką właśnie coś, co kiedyś byśmy powiedzieli, że właśnie po to kupujemy najlepszy sprzęt, właśnie po to kształcimy się, oferujemy, pokazujemy. W ten sposób to idzie. I słuchajcie, kiedyś w 2016 bodajże byłem na takim szkoleniu u Rafała Bojara i on już wtedy pokazywał, może on zapoczątkował ten trend, on już wtedy pokazywał smarowanie obiektywu masłem, on wtedy smarował wazeliną, lub też zakładanie worka i powodowanie takiego zmiękczenia. Zakładanie worka z taką małą przerwą między, znaczy w worku, tak, żeby w tym miejscu było coś bardziej ostre, a po bokach, żeby było takie mydło, coś imitujące coś, taki obiektyw tilt shift, ale w różnych płaszczyznach ten tilt shift, tak? I słuchajcie, czy w ten sposób, czy w tą stronę zmierza fotografia, czy w tą stronę zmierza zapatrzenie na sztukę, na sztukę, o której mówimy oczywiście, czyli o fotografię ślubną. Słuchajcie, moim zdaniem świat jest poprzez media społecznościowe przesycony ilością wizualnej uczty, tego czegoś, co widzimy. Widzimy tego za dużo, jest to po prostu scrollujemy, scrollujemy, scrollujemy i napawamy się tym, ale nie napawamy się tym w ograniczonej ilości, czyli w momencie, kiedy powiemy, w momencie, kiedy masz tego mało, jest taki byłby taki niedosyt, byłoby, ach, chciałbym więcej, teraz jest tego za dużo i wydaje mi się, że to bardziej właśnie psuje to zaburzenie estetyczne. Nie mówię, że jest to złe w żadnym wypadku. Mówię o zepsuciu poczucia estetyki. Oczywiście zdjęcie nie musi być ostre, żeby pokazywało emocje. Zdjęcie nie musi być ostre, żeby było idealnym portretem. Zdjęcie nie musi być ostre, takie ostre, wyostrzone, tak? Żeby pokazywało piękno. Oczywiście jakbyśmy tu, tak jak widzicie każdą moją porę tutaj, każdy mój wór pod oczami w momencie, kiedy wszystko jest ostre, ponieważ teraz nagrywam telefonem. Ale w momencie, kiedy bym ten obraz zmiękczył, czyli tak jakby troszeczkę zepsuł dla oka, wyglądałbym lepiej, korzystniej, bardziej atrakcyjnie, czy może bardziej nowocześnie. Zapraszam do dyskusji, jeżeli macie ochotę. I jeszcze dodam taką małe ogłoszenie na koniec. W tym roku planuję zaprosić dwóch patronów z mojej grupy patronów na pójście ze mną na całodniowe wesele i będę oferował to w gronie moich patronów, także zapraszam do dołączenia, jeżeli masz na to ochotę. www.patronite.pl/zibi Kedziora. Zapraszam więcej niż tylko zaproszenie na całodniowe wesele, na którym możesz zobaczyć, jak ja pracuję, jak będzie pracował jeszcze mój kolega angielskojęzyczny i tam jest dużo więcej materiałów, będzie jeszcze więcej. Również pokazuje się bardzo dużej ilości live'ów lub też transmisji z miejsc, gdzie jakieś zdjęcia robię. Pokazuję również, co mam w torbie, jak i również cotygodniowe takie wideo przemyślenia spoza jakby mainstreamu, spoza tego, co publikuję powszechnie dla większej grupy ludzi. Także zapraszam do wspierania mnie patronite.pl/zibi Kedziora.